Spins in a moment of time, twists to assess.
Witam wszystkich, z tej strony Sarlen, a to jest kolejny odcinek Assassin's Creed Brotherhood. Zacznijmy go od kupienia tej oto ciężkiej pochwy, aby nosić przy sobie dwo- broń dwuręczną. Przyda się tak przynajmniej. Akceptujemy, gram nadal na padzie. To się akurat nie zmieniło.
Va bene. Addio then.
E, tu był chyba krąg mocy. Dobra, to jest. Tak, niech tak będzie. E, teraz co? Kierujemy swe kroki do misji, cokolwiek by to nie było. Jakoś wam ten czas może uprzyjemnię. E, pff, kamera, tędy, dobra. Chociaż jakby tak spróbuję jeszcze dorwać kowala.
Listen well. I also have
A nuż widelec ma jakąś broń dla mnie, czyli wątpię. Uzbrojenie. Toporek. siedem tysięcy. Zdania kupców, wiara. Jeszcze totem i paciorek. Dobra.
Come again should you change your mind.
To się znajduje tak mniej więcej w trakcie przeszukiwania róż-, różnych rzeczy, więc nie ma co narzekać. A teraz zaczynamy kolejną misję. Chociaż to może być już sam koniec sekwencji, tylko pogadanka, ale później też się czymś zajmiemy oczywiście. A co?
Machiavelli, we must talk.
No proszę.
Yes, I secured something of great worth from one of my contacts. We now have the names of several Templar agents Cesare has recruited to terrorize Roma.
How do I find them?
I can give you a general location. I suggest looking for signs of distress nearby. Perhaps you will uncover citizens who can point you in the right direction. My contact will continue searching for more names.
This information came from a city guard.
Yes. How did you know?
Ma się swoje sposoby.
Lucky guess. Grazie.
Claudia, Bartolomeo, and La Volpe are waiting for you inside. I can't imagine how you did it.
Virtù, Machiavelli.
Virtù.
No, co poradzić? Ezio jest zdolny.
What have you discovered?
That bastardo Cesare is in the Castel Sant'Angelo with the Pope.
My spies tell me that the apple has been secreted to someone for study. I am working on determining his identity.
Caterina will be moved to the prison within the Castello next week.
Bene. So the Castello it is. Roma will heal quickly with Cesare and Rodrigo gone.
Only if the opportunity to assassinate them arises will I take it.
Pewnie tak.
Do not repeat your mistake in the vault. You must kill them now.
I'm with Machiavelli, Ezio. We should not wait.
Bartolomeo is right.
They must pay for Mario's death.
Do not worry. They will die. You have my word.
Prędzej czy później. Ale to akurat prawda. I co? Aha. Eee, trójka.
Ser Ezio, I represent the combined resources of Bartolomeo del Viano, Claudio Auditore, and La Volpe. Through my associates spread across the city, you can channel your florins to any part of the underground you desire. You may have seen notices posted around Roma which allow you to purchase buildings. Income from your new tenants will be deposited with bookkeepers, as well as additional profit from renovations. Bookkeepers can be found throughout the city.
Molto bene.
No fajny głos. W sensie ten... Mm, gość od tego wszystkiego. Ziarnko do ziarnka. Jej. A, tu mamy nawet miejsce z tym wszystkim. Skacze Ezio. Nie skoczył. Nie lubi mnie. No cóż. Ale co poradzić. Co? Chyba nic się nie da. Nic. Dobra, co mamy teraz? Kryjówka złodziei. Hmm. Sekwencja czwarta. Od czego by tu zacząć? Dobra, zaraz się rozejrzę po mapie i wam powiem.
Only a fool could walk past my shop without at least a quick look.
Tak ładniejszy przychód. Dobra. A teraz co ja tu mam do zrobienia? Tutaj mam misję, pewnie w samym Castello już. Hmm.
Dobra. Zlecenie zabójstwa, zlecenie zabójstwa, ale tak szczerze mówiąc to jadę tutaj, potem zajmę się wieżami. Gdyż to jest naprawdę upierdliwe ogólnie i tym się trzeba zająć. Chcę widzieć wszystko, co się dzieje, czy no przynajmniej jak najwięcej. O, nowy sk- akurat jestem koło kowala, no to zobaczmy, co on tu dla mnie ma. No towarzyszu, co, co masz dla mnie? Naprawić wszystko. Mhm, otrzymać od Leonarda. Dobra, ciekawe kiedy dostanę ogólnie. Wojenny młot. To jest broń ciężka? Nie, zwykła. Sycylijski rapier, rapier, tak. Hmm. Jest tylko szybszy. Ja muszę smotek kupić. Nie wiem. Mała broń. Kościelny sztylet Romulusa. tysiąc dziewięćset. Kurczę, drogie. Hmm. Dobra, kupię sobie nóż tak ogólnie.
Come and see me next you pass this way.
Kuszę już...
I'm warning you, Messere. Consider your next act very carefully.
Ała, co to było? Coś mnie uderzyło. No, idę kulturalnie między wami. Nie denerwuj mnie, kobieto. No tylko kontrolowanie tych wszystkich ko- <laughs> Nie no, jakoś... Granie na padzie muszę się po prostu przyzwyczaić. To nie jest coś,
Shall we just pretend
na czym ja się, że tak to ujmę, wychowałem. Ja jestem zwykły pecetowiec w sumie. Eee, jak to minąć? To się jakoś da minąć. Musi się dać jakoś minąć. Hmm, na prawo spróbuję. W sensie tędy.
Eee. Dobra, nie przejechałem strażników. Jest w miarę okej. Afiszy mi się nie chce zrywać, poziom tego wszystkiego mam niski, to jest zajęte jeszcze przez wieżę Borgiów, więc też nie mogę. Trzeba ją znaleźć, to jest pewnie ta tutaj po prawo, na prawika, na minimapie. Ale to jest ta najbardziej uciążliwa, więc to sobie daruję. Trzeba by ich tam wszystkich wybić jakoś skutecznie, a nie mam na to siły. Łuk triumfalny. Hmm, fajniejsze jest to, że byłem koło niego. Koloseum dookoła. Mijałem. A, i to jest nawet punkt obserwacyjny na Koloseum. Pff, przydałoby się go zająć, ale... Prawda jest taka, że nie wiem, jak tam się wchodzi. Prawdopodobnie od wewnątrz będzie łatwiej. Chociaż... Nie. Od wewnątrz próbujemy Ezio. Od wewnątrz. Tam się jakoś na pewno wchodzi. Musi się dać tam jakoś wejść. Ja coś czuję, że niedługo się wścieknę i wrócę do klawiatury tutaj. Zresztą szkoda, że Darksidersa nie mogę nagrywać z padem, bo coś ma... Yy, no, kamera świruje kompletnie. Nie wiedziałem nawet, jak ją mam... Mm, nie, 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 nie. Nie wiedziałem nawet, jak ją obrócić. Więc wiecie. Przynajmniej mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Skrzynka. Jejku, nie chcę mi się po nią iść teraz. Mogę do, po nią pójść praktycznie w dowolnym momencie, więc... Po co teraz? Ktoś mi to wyjaśni? Wiem, że to może być coś ciekawego, wiem, ale... Mi się w sumie najzwyczajniej w świecie po prostu nie chce. Dobra. No Ezio.
Nie! Nie! Jezu. Hm. Nie to. Dobra, odpuszczam sobie teraz. Kiedyś się to zrobi. Teraz idę na najbliższą wieżę Borgiów, która jest w sumie tu. O, to jesteś, koniku. Daj się dosiąść. Jezu, ale się przestraszyłem. Myślałem, że po prostu nie przeżyję tego upadku. Krótko mówiąc, to było po prostu straszne. Nie mam pojęcia, gdzie by mnie cofnęło, ale prawdopodobnie przy gdzieś wchodzeniu na Koloseum. Co, konik nie zeskoczy? To konik użyje schodków. No, grzeczny konik. To pewnie też jest skok. No ba. Chociaż dobra, to wieżę już blisko, to już pff, pójdę na piechotę. Dobra, w sumie nie oberwałem. No wy sobie żartujecie. To ja mam nic nie zrobić dzisiaj ciekawego. To może chociaż ta wieża. Jeśli tamtej nie będę mógł się przenieść, to nie wiem, co zrobię. Cześć, przenieść. Dotrzeć.
Now, boys! He'll have a fat purse!
Eee, co to było?
He's bolting! Ora! Strike! Strike!
Eee, cholera. Tak.
No, atakuj. To jest ten nóż, który chciałem kupić, z tego co widzę. Przeszukajmy go. Czy to są w sumie... O, ruda srebra nawet. Dobra, trochę się na nich podbiję pieniędzmi. Pieniędzmi. Co ty, jesz gościa? No jest, jak chcesz. Indiański brylant. Znowu indiański brylant.
Aspetta, aspetta.
To jest szósty. Dobra, już wiem.
Oh, aspetta.
To są jakieś jaja. Nie no, nie zacznę teraz nowej misji, bo ona jest długa. Muszę się czymś zająć. Na Koloseum nie wejdę. Uważam jakąś wieżę w mieście. Mam tuż koło tej misji. O, lipka. To jest na Koloseum? Chyba tak.
Aspetta.
Tak, to jest Koloseum. Kurczę. To nie może być aż taki nudny odcinek, no bez przesady. Mercato di Traiano, Palazzo Senatorio. Uff, to może tu? Wątpię, ale może tam mi pozwoli iść chociaż. pięćset metrów, dobra. Tak kupię ciężko pochwę, bo tak parę osób nawet mi znajomych ogląda tę serię. Ktoś mi słyszałem, że ciężka pochwa, dobry pomysł. No to co się będę patyczkował, kupię, co? Stać mnie, to kupię. Zresztą kuszy aktualnie nie muszę używać. Kuszy sobie najwyżej, nie wiem, w następnym odcinku ulepszę, jak nie wiem, pozbieram w międzyczasie, bo tak mi się na przykład będzie chciało albo coś, no to się będę patyczkował, prawda?
Moment, co to za wieża tu jest? Co ją mijam? Aha, ta denerwująca, to nie. Najpierw tamta. Tą wieżę nad tym leżem, to nie wiem. Nie pamiętam, ile było kluczy. Zresztą faktycznie trzeba tam to zwiedzić, ale to nie teraz. To będzie chyba już w zasadzie, nazwijmy to, osobna przygoda już. Jeśli tam nie będę mógł wejść, to się...
Wait! Stop right there! Please, God, just let me live! Get the bastard!
Dobra, teraz ich przeszukujemy. Za to lubię kuszę. Całkiem przyjemnie się z niej, z jej, z niej korzysta. Ale czasami, że tak to ujmę, bełty się zwracają. Na przykład teraz. Nie, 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 nie. Odłóż trupa. Spróbujmy odciągnąć jednego gościa od nich. No ze mną pójdzie z tego co wiem, więc... Oddalmy się teraz.
With you! Die!
Hmm.
I'm sorry.
Dobra. Ten problem z głowy. Nie chciałem włóczni Ezio, chciałem go przeszukać. No i w międzyczasie jeszcze sobie właśnie nabiłem pienie- trochę florenów. No, zaraz do was wracam. Dobra, jestem. Kto? Nie, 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 nie.
Pff. Zdążył mnie wykryć skubaniec. Dobra.
Dove? Where did he go?
Follow my lead at all times. I have experience with the assassins. I know. Do what I do, and you will be safe.
Mam jakieś doświadczenie z asasynami.
You there! Pay attention. I could have murdered you right now.
Co do jasnej.
Always be aware of your surroundings. Our strength comes through vigilance. Assassins will not attack from in front. They will approach out of hiding. Never let your guard down. I am alive today because I listen, look, and heighten my senses at all times.
Cholera.
Assassino! Leave me alone! I swear! I've nothing to do with anything! I can't.
Szlag, zaraz mi ucieknie. No jasne, już mi uciekł. Au. Dobra, wyciągnijmy ich lekko na lekko otwarte pole. Au. Eee... Noc.
Ora! Die! Won't get away with this!
To się źle skończy. O! No, zro- zrobiłem wyzwanie najemnika. Jak miło. Dobra. Jeju.
Co jest najgorsze, nie wyszło mi to tak, jak miało wyjść. Nie, wykrył mnie skubaniec, ja nie, nie zareagowałem odpowiednio szybko, no ale i tak bywa, no nic na to nie poradzę. I teraz go nawet nie mam jak załatwić już. Czekajcie, to jest włócznia? Tak, to jest w... Nie, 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 nie. Podnieś ją, bestia. Podnieś ją. Na koniec chcę zrobić coś ciekawego. Jest! Udało się! Rzuciłem w niego włócznią. Hihi. Yy, chyba się złamała. Dobra, tym lekko ponurym, acz brutalnym akcentem. Ja i nasz kolega Ezio będę się z wami żegnał. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się!